Wszyscy zdajemy sobie sprawę, że od tego, jak będziemy żyć, zależy, gdzie będziemy. Ale nawet zdając sobie z tego sprawę, człowiek daje się łapać wrogowi w pułapkę różnych działań, cielesnych postępowań. Potem przychodzi na zgromadzenie i ma poczucie, że coś się nie wykonało tak, jak być powinno, ale trochę się poruszy gdzieś tam. Człowiek potem wychodzi ze zgromadzenia i znowuż ulega wrogowi. Po jakimś czasie już człowiek nie ma poczucia, że coś jest nie tak, tylko ma poczucie, że no, ludzie są tacy, jacy są i Bóg nas zbawił, a więc może to diabeł mnie oskarża o coś, że czegoś nie robię, a przecież robię to, co widzę, że powinienem robić, czy powinienem robić. I później jest to taki właśnie ciężki stan, gdzie człowiek nie ma już poczucia, że musi się ratować, że musi koniecznie się ratować w Chrystusie. Nigdy nie dajmy się tak wrogowi doprowadzić do takiego życia, gdzie gdzieś tam bycie na zgromadzeniu przypomina o jakimś pięknym życiu, ale potem znowuż to ziemskie życie mówi, no trzeba żyć na tej ziemi i tyle. Ale jak żyć? Dla kogo żyć? Bóg mówi tutaj o na cóż ci jeszcze bałwany. Jednym z tych bałwanów nowotestamentowych jest napisane w Nowym Testamencie, jest skąpstwo. Jest chytra przebiegłość, aby samemu nie stracić tego ziemskiego życia, a korzystać z innych, którzy to życie stracą. Samemu sobie odkładać i zbierać, żyjąc na konto innych, którzy nie odkładają, nie zbierają, tylko dają swoje życie Bogu, aby Bóg mógł je kształtować i aby inni mogli z tego życia mieć pożytek. To jest bałwochwalstwo, nowotestamentowe bałwochwalstwo, gdyż każdy z nas ma dostęp do pokarmu, którym jest Jezus Chrystus, a Jego życie nie było życiem wykorzystującym innych, tylko życiem dającym siebie. I On mówił, żebyśmy wszyscy Go naśladowali i nawzajem dawali siebie, sobie, ku wspólnemu pożytkowi, aby Pan był przez to uwielbiony. A więc mnóstwo ludzi żyje w bałwochwalstwie i żyje im się w miarę dobrze. Ale to nie jest życie dobre, tylko ułuda, sfałszowanie, bo dają z tego, co im zbywa, a nie z wszystkiego, co najcenniejsze.
Paweł pisał o Tymoteuszu, że to jest jeden z niewielu, którzy oddali całe, którzy nie licytowali się z Bogiem, ile Bogu dać, a ile nie dać. Pomyśl, dlaczego jest taki mały pożytek z ciebie? Mały jest dlatego, że mało Bogu się oddajesz, a dużo myślisz o swoim życiu. Oddaj się Bogu, a pożytek z ciebie od razu będzie większy, bo Bóg jest Bogiem, który obdarza skarbami, bogactwem. Wielu ludzi myśli sobie, że coś dostaną, nie oddając siebie Bogu. I do dzisiaj co dostają? Jaki jest pożytek? Taki, jaki oni mniemają, że dają pożytek, ale to nie jest pożytek Chrystusowy. To jest pożytek jakiegoś moralnego człowieka, który trochę moralniej się zachowuje. I Paweł pisał w liście do Filipian, bo wszyscy inni szukają swego, a nie tego, co jest Chrystusa Jezusa. I tu mamy ten problem. Dlaczego człowiek nie rośnie w Chrystusie? Bo szuka swego. Dlaczego nie rośnie? Dlaczego nie jest zbudowaniem dla innych prawdziwym życiem chrześcijańskim? Bo szuka swego, a nie Chrystusowego. Jezus nie jest skąpy. Jezus chętnie daje. Ludzie przychodzili i dostawali od Niego. Dlaczego tak mało ludzi wierzących dostaje coś od Chrystusa dzisiaj? Czyżby Jezus stał się teraz skąpy? I On teraz tak wyrachowanie bardzo rozdziela? Nie, On jest wczoraj, dziś i na wieki ten sam. To ludzie stali się skąpi. Skąpią Mu swego życia, żałują Mu oddać się tak, żeby On mógł z tym życiem zrobić coś dobrego. I nie mają od Niego nic, bo oni nie mogą przyjąć od Niego tej chwały, tego bogactwa. 2 Koryntian. Bóg jest Bogiem i On jest hojnym Bogiem. Ale dużo bałwanów ludzie mają. Ja tu nie mówię tyle o pieniądzach. To pieniądze to swoją drogą. Ja mówię o skąpstwie swego życia na służbę, na oddanie Panu. I tutaj w 8 rozdziale czytamy: a powiadamy wam, bracia, o łasce Bożej okazanej zborom macedońskim, iż mimo licznych utrapień, które wystawiały ich na próbę, niezwykła radość i skrajne ubóstwo ich przerodziły się w nadzwyczajne bogactwo ich ofiarności.
Gdyż w miarę możności mogę to zaświadczyć, owszem, ponad możność, samorzutnie, usilnym naleganiem, dopraszając się od nas tej łaski, by mogli uczestniczyć w dziele miłosierdzia dla świętych i ponad nasze oczekiwanie oddawali nawet samych siebie najpierw Panu, a potem i nam za wolą Bożą. To nie byli skąpcy, to nie byli chciwi ludzie, którzy chcieli tylko sobie, dla siebie, żeby im było dobrze. To byli ludzie, którzy wyrzucili tego bałwana i którzy mogli z ochotnego, szczerego serca oddać siebie Panu i pod władzę apostoła, żeby on mógł nimi zarządzać, gdyż on mądrzej rozumiał od nich Ewangelię. I oni rozumieli, że skoro przyszedł i przyniósł Ewangelię, dobrą wiadomość, to on będzie najlepiej wiedzieć, jak z nimi zadysponować, żeby był pożytek z ich nawrócenia. Bałwan skąpstwa został porzucony. Z tych ludzi był pożytek. Apostoł wiedział, co z nimi zrobić. Nie zmarnował tego. A oni skorzystali z tego, że mądry pomógł im stać się mądrymi. I oni mądrością swoją wyprzedzili wiele innych miejsc. Tych miejsc, w których ludzie chytrze pilnowali swego ja. Nie wejdziesz do wieczności chytrością, skąpstwem, trzymając swego człowieka, aby mu się przypadkiem coś przykrego nie zdarzyło. Jezusowi stało się wiele przykrego, dlatego żeby nas zbawić. On nie był chytry. On wystawił się na przykrości i z tych przykrości dla nas płynie zbawienie. Z Jego ran czerpiemy przebaczenie. Pomyśl, jeszcze jest szansa wyrzucić tego bałwana. Jest szansa odkryć go, odnaleźć go w tym sercu, w tym myśleniu i skończyć z nim w mocy krzyża, żeby było to w ten sposób, jak Słowo Boże mówi. Pan kupił sobie nas na własność, aby decydować o naszym życiu tak, jak On chce. A ci, którzy się sprzeciwiają właścicielowi, żeby on mógł dysponować, to są właśnie ci, którzy mają bałwana w swoim życiu i którzy uważają, że mogą go postawić obok Jezusa i czcić go. Raz Jezusa, a raz bałwana. Jak im pasuje, to Jezusa, a jak nie pasuje, to bałwana. Własne ja. I wielu nie wejdzie do domu Bożego właśnie tylko dlatego, że byli skąpi, żałowali siebie w sprawie Chrystusowej. Mnóstwo nie wejdzie. Przyjemni ludzie, można z nimi pogadać, można nawet się pośmiać. Całkiem fajni i nie wejdą.
Bo to nie jest Chrystus. Pamiętaj, jeszcze jest szansa. Tak jak samo jak Bóg do nich mówił. On im nie okazał łaski, dlatego że oni byli w porządku. On im okazał łaskę, gdy oni byli nie w porządku, żeby ich sumienia ruszyć. Bo już karaniem mówił, w co mam was jeszcze bić, Izraelu? Same rany, a wy dalej uparcie na swoim. Nie chcecie oddać się Bogu. Nie przemówisz do człowieka, aż człowiek sam nie zrozumie, dlaczego Bóg mi nie daje. Czy Bóg jest skąpy? Nie, hojny jest. Dlaczego więc nie daje? Bo daj skąpcowi, to schowa zaraz, tak? Daj mu więcej, jeszcze więcej schowa. Ile byś mu nie dał, to zawsze schowa, bo to szkoda. A więc Bóg nie daje, bo po co? Żeby człowiek chował i skrywał? Bóg daje po to, żeby to używać. Darmo dostaliście, darmo dawajcie. 1 Koryntian. I nie uciekniesz od tego. Już wielu powinno być daleko z przodu w Chrystusie. Daleko z przodu, a nie są. Co jest powodem? Już Paweł wtedy mówił, dlatego, że szukają swego, a nie Chrystusowego. Powinni już być nauczycielami, a dalej pozostają tymi, którzy pierwszych nauk potrzebują. Opuść swoje stare życie, skończ ze swoją zawiścią, skończ ze swoją złośliwością, skończ ze swoją przebiegłością, skończ ze swoją tą wrażliwością taką bardzo na swoje ja. Skończ. Początek nauki. Nie chodź i nie patrz tylko jak na ciebie patrzą, bo już zaraz coś się wydarzy. To jest początek nauki. Ludzie, którzy się tak szybko urażają, bo ktoś źle spojrzy, to jest początek nauki. A kim ty jesteś, człowieku? Przestań z tym, skończ z tym, zacznij iść dalej. Miej tego swojego wielkiego ja, niech zginie na krzyżu. Zacznij od tego wspaniałego Chrystusowego uniżenia. A wtedy nawet jak spadną na ciebie różne przykre rzeczy, to będziesz świadomy. Mojemu Panu jeszcze większe rzeczy powiedziano. A Jezus powiedział, że skoro mi powiedziano, to tobie też to powiedzą. A powiedzieli ci już to? Powiedzieli, usłyszałeś, usłyszałaś już, że masz diabła w sobie? Czas najwyższy. Ale to trzeba i za Jezusem, żeby to usłyszeć. Bo tak to będziesz dobrym człowieczkiem. Takim do przyjęcia. Ale jak już diabeł będzie mówił o tobie, że masz diabła w sobie, to znaczy, że już nie żyjesz dla samego siebie, czy dla samej siebie.
Bóg mówi miłości chce, nie ofiary. I tu musimy zobaczyć koniec z cielesnością, koniec z bałwanem, cielesnością, koniec z czczeniem własnego ja, koniec z obrażaniem się, zrażaniem, urażaniem, zarażaniem, przerażaniem, <laughs> nie wiadomo z czym jeszcze. Koniec. Rozpoczął się pokój z Bogiem, miłość. Przeczytajmy to może z tego Koryntian. 12 rozdział, 28 wiersza. A Bóg ustanowił w Kościele najpierw apostołów, powtórę proroków, po trzecie nauczycieli, następnie moc czynienia cudów, potem dary uzdrawiania, niesienia pomocy, kierowania różne języki. Czy wszyscy są apostołami? Czy wszyscy prorokami? Czy wszyscy nauczycielami? Czy wszyscy mają moc czynienia cudów? Czy wszyscy mają dary uzdrawiania? Czy wszyscy mówią językami? Czy wszyscy je wykładają? Starajcie się wtedy usilnie o większe dary łaski, a ja wam wskażę drogę jeszcze doskonalszą. Choćbym mówił językami ludzkimi, anielskimi, a miłości bym nie miał, byłbym miedzią dźwięczącą lub cymbałem brzmiącym. I choćbym miał dar prorokowania i znał wszystkie tajemnice i posiadał całą wiedzę i choćbym miał pełnię wiary, tak żebym góry przenosił, a miłości bym nie miał, byłbym niczym. I choćbym rozdał całe mienie swoje i choćbym ciało swoje wydał na spalenie, a miłości bym nie miał, nic mi to nie pomoże. A więc mamy, Bóg ustanowił służby, ale we wszystkich służbach tą główną wartością jest miłość Boża. Jeżeli ktoś wejdzie w służbę, a nie ma miłości, to duże prawdopodobieństwo, że ten człowiek sam sobie wszedł w służbę. A Bóg nie dał miłości. Człowiek sobie uzurpuje prawo do tego, do czego Bóg człowieka nie wprowadza. Kiedy Bóg powołuje do służby, daje też to, co jest potrzebne, aby tą służbę wykonywać. Jeżeli ktoś miałby sobie pomysł, aby być prorokiem, ile potrzebuje prorok miłości, aby pozostać prorokiem do końca? Bożej potrzebuje miłości. Ludzka nie wystarczy. Potrzebuje mieć miłości więcej, niż ci ludzie mają do niego nienawiści. I to jest służba. I to samo każda jedna służba. Nauczyciel ile potrzebuje mieć miłości? Żeby mówić prawdę o tyle więcej, ile go będą nienawidzieć za tą prawdę.
A apostoł, żeby następne zbory zakładać, skoro wie, że znowu będą przeciwko niemu mówić? Musi mieć więcej miłości niż ci ludzie będą przeciwko jemu oskarżeń za to, że to, czy tamto, czy jeszcze coś innego. A więc jeżeli masz dzieci, ile potrzebujesz miłości, żeby ich wychować dla Pana? Tyle, ile ma Bóg. Bo dzieci potrafią zrobić wszystko, żeby ci wybić z głowy wychowanie ich. Jeśli nie będziesz mieć miłości, nie wytrwasz do końca i poddasz się, zrezygnujesz. I tak dalej, i tak dalej biorąc. Nie da rady. Bez miłości to jest tylko pusta gadka. Nic, nic więcej nie osiągniesz, jak tylko zbudujesz wieżowiec, ale w wyobrażeniu. I to wszystko. Nie zbudujesz go, bo nie masz siły Bożej, aby to uczynić. Kolejna rzecz. Jak obronisz swój dom przed agresorem, który przychodzi, aby zabić twoją rodzinę? Nie możesz walczyć ani mieczem, ani nie wolno ci mieć pistoletu, ani nie możesz mieć granatu, ani. A więc jak walczyć o dom, kiedy morderca przychodzi do twojego domu? W tym domu musi być ktoś większy od tego mordercy. Twoją walką o dom musi to być, aby w twoim domu mieszkał Pan. To jest twoja główna sprawa. A ty tracisz czas na wiele rzeczy, ale nie zatroszczysz się o to, by w domu był Pan, który będzie chronił twego domu przed mordercą. I diabeł przychodzi i robi różne, różne rzeczy, bo nie ma obrońcy. Nie ma tego, który mógłby stać w sile Pana i wygrać bitwę z tym, który przychodzi zarzynać, mordować, niszczyć. Diabeł najpierw posyła swoich wrogów, żeby skłócić domowników, a kiedy ich skłóci, to ma otwarte drzwi, aby wejść i robić sprawę dalej. Ale jeśli w domu jest Pan pokoju, to tych ludzi nie skłócisz ze sobą. Oni są mądrzejsi, stanowczy. Opowiem wam o jednej rzeczy. Dzisiaj z powodu tego, że pies jest na dole, ten mały piesek, podstawiłem pod klamkę krzesło, bo nie wiem, gdzie jest klucz, i kawałek kija, żeby zaprzeć klamkę.
Wydawało mi się, że sprawę załatwiłem i pies już tamtymi drzwiami nie wybiegnie, a wszyscy będą wchodzić tymi drzwiami. Wydawało mi się, że mam sprawę załatwioną, ale jak się okazało, sprawę nie załatwiłem do końca, bo gdy zszedłem na dół, zobaczyłem krzesło odstawione od klamki, a więc ktoś mimo tego zamknięcia, mimo zabezpieczenia odsunął krzesło i wyszedł tymi drzwiami. Ale są drugie drzwi tak samo. I mamy dwie drogi, jest wąska i szeroka. Dlaczego tak wielu ludzi idzie szeroką drogą? Mimo tego, że Bóg zabezpieczył, żeby tam nie chodzić. Postawił krzyż, postawił wszelkie zabezpieczenia, żeby nie przechodzić na tą szeroką drogę. Skąd ci ludzie tam na tej szerokiej drodze są? Domyślamy się, tak? Usunęli przeszkodę, usunęli krzyż, żeby nie przeszkadzał im, żeby mogli przejść tą łatwiejszą drogą do swojego celu. Bo ta wąska jest pewno dłuższa, a ta szersza pod nosem, a więc tylko usunąć krzyż, już jest droga. Ja nie tyle mówię przeciwko temu, co to zrobił, bo różne pomysły mają ludzie. Już się tego nauczyliśmy. Ale chodzi o to, że zastanów się najpierw, dlaczego? Dlaczego tak się stało w tym duchowym życiu? Dlaczego Bóg tak napomina, żeby trwać w Chrystusie, żeby należeć do Niego, żeby słuchać Jego Syna, żeby być Mu wiernymi we wszystkim? Dlaczego Bóg tak często napomina nas do tego, abyśmy nie chodzili samowolnie, ale byśmy chodzili według tego, jak Jego Syn nam powie, jak mamy żyć? Dlaczego? Bo chce nas co? Uratować, zbawić. Miłuje nas. Zależy Mu na nas. Nie chce, byśmy zginęli. Nie usuwajmy krzyża, żeby sobie pożyć dla ciała. Na krzyżu jest nasz koniec. Bo jeśli usuniemy nasz koniec, to wtedy szybko wejdziemy na szeroką drogę. Widzisz krzyż? To jest oddzielenie od szerokiej drogi. Tam Chrystus umarł za mnie i za ciebie, abyśmy nie musieli znowuż szamotać się gdzieś w różnych dziwnych rzeczach. Sprawiedliwi z wiary żyć będą. Wiara jest ze słuchania, słuchanie przez Słowo Chrystusowe. A więc żyjmy każdym słowem Chrystusa Jezusa. W Piątej Mojżeszowej, 20 rozdział, od pierwszego wiersza. Gdy wyruszysz na wojnę przeciwko swoim nieprzyjaciołom i zobaczysz, że koni, wozów wojennych i wojska jest u nich więcej niż u ciebie, to nie bój się ich, gdyż jest z tobą Pan, Bóg twój, który cię wyprowadził z ziemi egipskiej.
A gdy już będziecie mieli ruszyć do walki, wystąpi kapłan, przemówi do ludu i powie do nich: słuchaj, Izraelu, ruszacie dziś do walki przeciwko naszym nieprzyjaciołom. Niechaj nie upada wasze serce, nie bójcie się i nie trwóżcie się i nie lękajcie się ich, gdyż Pan Bóg wasz idzie z wami, aby walczyć za was z waszymi nieprzyjaciółmi, by was wybawić. Następnie przemówił do wojowników nadzorcy tak: jeżeli ktoś z was zbudował nowy dom, a jeszcze go nie poświęcił, niech wróci do swego domu, aby nie zginął w walce i by kto inny go nie poświęcił. Jeżeli ktoś zasadził winnicę, a jeszcze z niej nie korzystał, niech idzie z powrotem do swego domu, aby nie zginął w walce, by ktoś inny z niej nie korzystał. A jeżeli ktoś zaręczył się z kobietą, a jeszcze jej nie pojął, niech idzie z powrotem do swego domu, aby nie zginął w walce i by ktoś inny jej nie pojął. I niech nadzorcy jeszcze dalej mówią do wojowników tak: jeżeli ktoś jest bojaźliwy i lękliwego serca, niech idzie z powrotem do swego domu, niechaj nie osłabia serca swoich braci jak swoje. Widzimy tutaj, że pewnym ludziom pozwolono opuścić armię i pójść do domu, nie ryzykując swojego życia w ogóle. Mogli się ucieszyć, no ale fajnie, dobrze mi się zdarzyło, że w sam raz jestem zaręczony. No to pięknie, powiodło mi się, nie muszę narażać życia. Wracam do domu, ktoś tam winnicę, a w sam raz, no pięknie, zobacz, jak to dobrze trafiłem. Ci ludzie, którzy naprawdę nie chcieli brać udziału w tej bitwie, oni by raczej przeszkadzali niż pomagali. Ale tu dano im szansę, także i tym lękliwym, bojaźliwym dano szansę, aby mogli wrócić do swoich domów. A w Łukasza 14 rozdziale, od 15 wiersza. Gdy to usłyszał jeden ze współbiesiadników, rzekł do niego: błogosławiony ten, który będzie spożywał chleb w Królestwie Bożym. A on mu rzekł: pewien człowiek przygotował wielką wieczerzę i zaprosił wielu. I posłał swego sługę w godzinę wieczerzy, aby powiedział zaproszonym: przyjdźcie, bo już wszystko gotowe. I poczęli się wszyscy jeden po drugim wymawiać. Pierwszy mu rzekł: kupiłem pole. Widzicie podobną sytuację? Tam jest wojna <laughs> i można sobie opuścić teren walki. A tutaj jest zaproszenie na ucztę. Rozumiecie, oni zostali wcześniej zaproszeni na tą ucztę i raptem wykorzystują tą swoją cielesność, żeby odstąpić. Ale zobaczcie, jaka tragedia jest z tego powodu, gdy cielesność sprzeciwia się zaproszeniu.
Kupiłem pole, muszę iść je zobaczyć. Proszę cię, miej mnie za wytłumaczonego. A drugi rzekł, kupiłem 5 par wołów i idę je wypróbować. Proszę cię, miej mnie za wytłumaczonego. Tam sens o wołach nie było. A inny rzekł, żonę pojąłem, dlatego nie mogę przyjść. No, a sens tam było podobnie. A więc ludzie, chcąc się wymówić przed tym, co jest Bogu miłe, wyszukują coś, co łączy ich z tą ziemią. Pomyśl, co ty wyszukujesz, co łączy cię z tą ziemią, żeby nie służyć Panu z całego serca. I wyrzuć to, bo to jest właśnie twoje przekleństwo. To zatrzymuje cię przed pełnym oddaniem się Jezusowi Chrystusowi i przed napełnianiem przez Ducha Bożego chwałą Chrystusa. To właśnie. Nie Pan, On nie jest skąpy. To człowiek stawia tamę swojej cielesności. I wiemy, że ten Pan powiedział, który ich zaprosił na tą ucztę, nikt z nich nie skosztuje z mojej uczty. Dlatego, że bardziej cenili sobie swoje ja od zaproszenia do wieczności, do bycia z Bogiem. Przeanalizuj. Tu nie chodzi, żeby ktoś na ciebie napierał czy na mnie. Tu jest albo idziesz za Panem, albo nie. Albo wyszukujesz sobie swoje usprawiedliwienia, które mają ciebie usprawiedliwić, że z tobą no tak się nie dzieje, że tak się nie rozwijasz, że u ciebie tak musi iść to wolniej, nie może iść tak sprawnie, bo ty zawsze miałeś wszystko wolniej. A więc co w sumie robisz? Mówisz tak, Panie, ja się przyzwyczaiłem w swoim życiu do tego, że wszystko jest wolniej i teraz też ma tak być, jak ja się przyzwyczaiłem. Albo ktoś chce szybko i raz, dwa. Jak nie idzie raz, dwa, to już rezygnuje i mówi, to nie warto, bo to za wolno to idzie. Jezus o tym opowiada, jak ziarno pada albo za szybko, albo za wolno, bo tam zaraz inne chwasty porosną. Pomyśl, Pan jest hojny. Jeżeli brakuje czegokolwiek, to nie brakuje z tego powodu, że On jest skąpy. To brakuje tylko z tego powodu, że ludzie skąpią Panu siebie. Oddaj siebie miłości, oddaj siebie wierności, oddaj siebie uczciwości, oddaj siebie jedności, oddaj siebie służbie Chrystusowej, oddaj siebie wszędzie i skończ z własnym bałwanem, który chodzi dumnie i uraża się, jeżeli coś nie jest według jego woli. Bo to jest właśnie twój główny przeszkadzacz. Jeżeli go ukrzyżujesz, tak jak jest napisane w Biblii, to odpoczniesz od siebie samego i będziesz szczęśliwym człowiekiem. Bóg tego chce. Amen.